Siemanko! W tym filmiku chciałbym zaprezentować Wam Stream Deck Mini od Elgato. Dziękuję bardzo Corsairowi, że mogę zaprezentować ten oto sprzęt. Jest to naprawdę bardzo fajna sprawa pod kątem streamowania. Jeżeli streamujecie, streamowaliście kiedykolwiek albo chcecie streamować, zachęcam Was do zakupu tego urządzenia. Naprawdę bardzo pomaga w streamach. Ma również swoich większych braci, czyli zwykłego Stream Decka i Stream Deck X L, czyli już taki dosyć duży, spory. Jak ktoś potrzebuje więcej opcji, więcej ustawień, no to wtedy jak najbardziej jest to wskazane, żeby kupić ten większy. Ale uwierzcie mi, jak Wam tutaj się pokażę, ten sprawdza się i daje radę, jest moim zdaniem wystarczający, tym bardziej jeżeli ktoś jest na wczesnym etapie, to jak najbardziej wystarczy mu takie urządzenie. Oprogramowanie, które pozwala nam ustawić na danym klawiszu, co chcemy widzieć, co ma mieć za funkcję i co chcemy także wyświetlać. Ja mam tutaj już wstępnie zaprogramowane pięć klawiszy specjalnie, żeby zademonstrować Wam, jak to wygląda. Mam otwarty również mój kanał na Twitchu i mam ustawiony przykładowo przycisk Hype. Jest to moja emotka Hype, sirmisiek Hype. Klikając w Hype, jak sobie możecie zobaczyć, wysyłam na czacie automatycznie Hype. Jest to super sprawa pod kątem prowadzenia audycji live. Jeżeli prowadzisz swojego streama, to bardzo często masz bardzo wiele rzeczy do ogarnięcia, typu czat, coś się dzieje w grze, wszystko inne. Często trzeba minimalizować przeglądarkę, trzeba minimalizować grę, żeby coś napisać, żeby coś odpowiedzieć, żeby jakoś zareagować, przykładowo na wsparcie Twoich widzów, bądź na jakąś fajną akcję. Chcesz też zrobić shota czy coś innego, no to już teraz dzięki temu urządzeniu nie trzeba prosić moderację, żeby robiła shoty, bo mam tutaj hotkeya do shotów, nazwałem sobie go shot, no i jest to na moim koncie sirmisiek i klikając shot robi mi shota w tym momencie. Jak widzicie, mamy alert, że nie jest w stanie zrobić ze względu na to, że moja audycja aktualnie jest offline, nie nadaje w tym momencie, bo nagrywamy ten filmik. Także zobaczcie sobie, że każdy z tych przycisków możemy przypisać zgodnie tutaj z naszym wyborem. Możemy sobie dodawać w bardzo prosty sposób, bo wystarczy tylko przeciągnąć daną funkcję. Zobaczcie sobie, że mamy dostęp do wszystkich praktycznie serwisów streamingowych, do wszystkich programów, dodatkowo również do różnych funkcji systemowych, co też jest bardzo fajną sprawą. Czyli przykładowo możemy sobie ustawić hotkey, żeby otwierał nam daną stronę, możemy sobie hotkeya ustawić, żeby jakąś komendę wykonywało, żeby coś otwierało, jakiś tekst i tak dalej, multimedia, żeby się jakieś wgrywały. Dodatkowo mamy TipeeeStream, Twitch, Twittera, XSplita, YouTube'a, no i to, z czego ja aktualnie korzystam, co też będziecie mieli tutaj w linku w opisie z tego filmiku. Streamlabs O B S. Można sobie zmieniać scenę, można sobie ustawić, żeby za-, zacząć nagrywać, żeby zakończyć nagrywanie. Naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo wiele opcji. Można skipnąć alert, można zmutować dany alert. Przykładowo, jeżeli ktoś by wysyłał nam jakieś obraźliwe treści, jak to się czasami zdarza, zdarzają się takie trolle, no to wtedy mamy to od razu tutaj ustawione, możemy sobie jednym kliknięciem to zrobić. Co jest jeszcze bardzo fajne, że mamy dodatkowe, e, tutaj programy oprogramowania, e, które przykładowo pokazują nam, jakie jest zużycie naszego komputera. Naprawdę jest tu tych programów dodatkowych, co możemy zaprogramować na danym klawiszu, bardzo wiele. E, Co jest jeszcze bardzo fajne, że możemy sobie tak naprawdę emotkę, która jest, ikonkę, która jest wyświetlana na klawiszu, zmieniać wedle uznania, czyli mogę sobie tutaj ustawić, co tylko chcę. Jak widać, ja mam tutaj moje emotki ustawione, które używam na kanale, czyli chcę się z kimś teraz szybko przywitać, klikam sobie, mogę sobie ustawić, że jest jedna emotka, mogę sobie ustawić, że są dwie, przykładowo tylko wystarczy wykasować i już mam teraz jedną emotkę. Jak widać, mogę tych emotek mieć kilka, mogę w ogóle ustawić na jednym hotkeyu kilka emotek lub jakąś wiadomość, czyli nie wiem, witaj, miło Cię znowu spotkać, cokolwiek innego, co bym tylko zechciał. E, Co jest fajne, no, że przykładowo mam tutaj licznik widzów z Twitcha, więc cały czas na bieżąco wiem, ile osób mnie na, w danym momencie ogląda. Jest to bardzo fajne, bo nie muszę mieć na przeglądarce, e, odpalonego mojego Twitcha, żeby wiedzieć, ile osób jest właśnie na kanale, ile osób ogląda. E, Można tutaj naprawdę bardzo wiele rzeczy ustawić. Co jest jeszcze bardzo fajne, że mamy sześć, y, tych przycisków funkcyjnych. Mogę sobie wyczyścić czat, bo też jest taka opcja. Mogę sobie tutaj zmienić ikonkę. Ym, Klikając jednym przyciskiem cały czat jest wyczyszczony. Naprawdę wiele możliwości. Dodatkowo mamy folder i multi-action. Mogę sobie stworzyć multi-action. Jak widzicie na urządzeniu wszystkie te ikonki wyświetlają się na naszych klawiszach. Jest to bardzo fajne. Wręcz powiem szczerze, jakby została stworzona taka klawiatura, która miałaby takie przyciski z wyświetlaniem, byłoby to naprawdę fajne, bo można sobie wtedy dany przycisk zaemotkować bądź jakiś tam obrazek wprowadzić. Jest to mega fajna sprawa. Może multi-action, że kilka akcji naraz jeden, jeden dany przycisk nam wykonuje. A co jest jeszcze dobre, że możemy sobie też zrobić folder. I przykładowo mogę mieć tutaj folder emotki. Jak widać, wszystko to się wyświetla. Yy, Mam folder emotki, mogę wejść w ten folder i co jest fajne, mogę w tym folderze przykładowo ustawić pięć moich ulubionych emotek. Mogę dać tutaj kolejne foldery, przykładowo, gdzie będą emotki, nie wiem, reakcji na przybycie widza, emotki reakcji na, nie wiem, na donata, czy na jakąś fajną sytuację.
Co jest fajne, no i mogę wtedy spokojnie wrócić sobie do mojego folderu do góry i jest tutaj nawigacja bardzo łatwa. Dodatkowo mogę kilka profili sobie stworzyć i mogę, ja akurat mam tutaj profil podstawowy, mogę mieć kilka profili w zależności od danego streama, co bym chciał robić, albo ewentualnie jak streamuję z kimś innym na kanale, bądź jakieś multistreamy robię, to też mogę sobie tutaj ustawić przykładowo profil na, na YouTube'a czy profil na Twitcha. Jak widzicie, Stream Deck ten jest bardzo dobrze wykonany, ma tutaj logo Elgato i klawisze te są z takiego, nie wiem jak to nazwać, z takiej jakby y, gumy polimeru. Jest on bardzo miły w dotyku i nie kliknie się to samoczynnie, trzeba kliknąć, on tak wtedy ładnie się wbija. Jest wyświetlacz bardzo fajny, w ogóle nic się temu nie dzieje, nie brudzi się to, naprawdę bardzo fajna sprawa. Wystarczy lekko kliknąć i nie ma z tym najmniejszego problemu. Mówię, nawet mogłoby to być zaimplikowane do jakichś klawiatur, żeby ułatwić nam przykładowo jakieś emotki czy coś tam. Fajne urządzonko, takie w miarę małe, mieści się na biurku na spokojnie, nie, tutaj nam nie zawraca głowy, kiedy potrzebujemy, klikamy szybko. Dostęp bardzo łatwy, no bo tak jak mówię, prowadzi sobie streama, pyk, chcę emotkę, jest emotka, nie ma z tym problemu. Trzyma się bardzo dobrze, bo ma taką tutaj nakładkę antypoślizgową i gdzie postawimy, tam stoi. Nawet jakbyśmy z daleka klikali na szybko, no to nie wklikniemy tego, nie przesuniemy tego. Naprawdę super sprawa. Polecam wszystkim, którzy chcą zacząć swoją przygodę ze streamowaniem, polecam wszystkim, którzy już streamują. Naprawdę ułatwia życie, pomaga i bardzo dobrze się sprawdza. Jak widzicie, u mnie Stream Deck wkomponował się na dobre. Bardzo mi pomaga, usprawnia moje streamy, większość problemów dzięki niemu zniknęła. Polecam wszystkim, którzy rozpoczynają swoją przygodę, żeby ułatwić sobie rozpoczęcie kariery jako streamer. Ja już streamuję cztery lata i mogę coś na ten temat powiedzieć, także naprawdę to urządzenie pomaga mi na co dzień, streamuję codziennie bardzo wiele czasu, dlatego jest to bardzo fajna sprawa. Mniej nerwów, więcej fanu, więcej radości. W opisie tego filmu będziecie mieli także większych braci mojego Stream Decka Mini i dodatkowo musicie wiedzieć o tym, że na iOSie macie na iPhone'a również wersję Stream Decka, także jak ktoś ma iPhone'a, może zamienić go w Stream Decka, korzystając z aplikacji od Elgato, którą również polecam, sprawdza się, znajomi używają, są bardzo zadowoleni. Także bardzo dziękuję, że zobaczyliście ten filmik. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się spodobało. Zostawcie również jakiś komentarz, co sądzicie o tym, czy chcecie rozpocząć waszą przygodę ze streamingiem. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich, życzę udanych wakacji.